Bałam się również o takie wypalenie zawodowe, bo stawianie sobie wysoko poprzeczki wiąże się również z takim ciągłym napięciem, stresem, złymi emocjami. Dlatego postanowiłam zgłosić się do tego programu, bo chciałam mądrze zarządzać swoim zespołem. Dla mnie największym takim, największy wpływ wywarł na mnie coaching grupowy. Miałam wybrać zajęcia na coachingu indywidualnym lub grupowym i tak naprawdę trochę na początku byłam nawet niezadowolona, bo mówię tak, będę rozmawiała, też nie lubię takiej otwartości i takiej otwierania się, to też jest dla mnie wyzwanie. Natomiast w tej grupie poczułam się dobrze, dlatego że były tam tylko dyrektorki i dyrektorzy, czyli problemy i te rozmowy, które były prowadzone, trudne sprawy, dotyczyły jakby tego samego poziomu ludzi. Nazywam się Dorota Olejnik, jestem dyrektorem Biblioteki Publicznej w Grodzisku Mazowieckim i jestem absolwentką programu Kieruj w dobrym stylu.